Dziś w multi do Food wyjątkowy challenge. Nasze bohaterki wcielą się w postać Królowej Śniegu i Królowej Ognia. Zobaczymy, jak to się skończy. Dzień dobry, świecie. Lodowa Suzy jest znowu z wami. Jak ja uwielbiam moje łóżeczko. Jest takie przytulne i zimne. Każdy poranek jest taki orzeźwiający. To naprawdę będzie dobry dzień. Witajcie wszyscy, ognista Emma się obudziła. Nadszedł czas, aby rozgrzać stopy na węgielkach. Gorące dzień dobry dla wszystkich. Ranek zaczyna się od szklanki coli. Uwielbiam, gdy jest zimna. Ej, powiedziałam zimna, a nie lodowata.
Hmm.
Nie szkodzi. Wiem, zrobię z tego kulkę śnieżną. Hmm. Emma, łap prezent. A, co ty zrobiłaś? Jestem cała mokra. Zaraz oberwiesz. Jeśli tak bardzo lubisz śnieg, no to masz. Dlaczego to zrobiłaś? Teraz wszystko jest w śniegu. Ponowne odśnieżanie zajmie mi pół dnia. Ja też będę musiała posprzątać po rozlanej coli, a więc to twoja wina. Gdzie są nasze prezenty? No właśnie, gdzie są smakołyki? O, chyba coś tu leci. Wow, to czerwone popity. Czy to nie jest prawdziwe szczęście? Spójrz, jak ich dużo, to będzie niezła zabawa. Nie, szczęściem jest, gdy popity są zatopione w bryłce lodu. To naprawdę super. Zobacz, jakie są fajne. Moje i tak są lepsze. Są ciepłe, co sprawia, że są miłe w dotyku. Dlatego bawienie się nimi jest przyjemniejsze. To dziwne, skąd się wzięła ta galaretka? O nie, to są popity! Dzięki moim mocom zamieniły się w tę obrzydliwą masę. Dobrze ci tak. Nie trzeba było się tak nimi chwalić. Z moimi popitami wszystko okej. Muszę je tylko jakoś wyjąć z lodu. Zamierzam to zrobić za pomocą zwykłego kija baseballowego. Właśnie w ten sposób. I po głupim lodzie.
All right, all right, all right.
Ostrożnie! Lód jest twardy i pryska mi prosto w twarz. Jesteś po prostu zazdrosna, bo ja mam popit, a ty już nie. Spójrz, jakie to jest relaksujące.
Cool!
No to może podzielisz się nimi z przyjaciółką? Ręce precz od moich zabawek!
Ale jesteś. Czas na zimną kąpiel. Nic nie działa tak kojąco jak lodowata woda. Ojej, dlaczego jest taka gorąca? Kto to zrobił? Chyba zapomniałam zakręcić kran. Ale to nic nie szkodzi. Byłam w stanie wytrzymać nie tylko taką temperaturę. Suzy poradzi sobie z tą wodą w dwie sekundy. No, myślę, że teraz jest okej. Ale super, czuję się, jakbym relaksowała się w zimnym koktajlu. To niesamowite. O nie, dopiero co się cieszyłam, a teraz telefon wpadł mi do wody. Czasami nie przepadam za lodem. No i co mam z tym teraz zrobić? W tej chwili najbardziej chciałabym wygrzać się w tej wannie. Ale dlaczego ta woda jest taka zimna? To nie tak miało być. Ten stan rzeczy należy pilnie naprawić. Myślę, że moje gorące moce wystarczą. Niech lód zamieni się we wrzącą wodę. Właśnie tak. Teraz będzie idealnie. Taka gorąca woda sprawia, że od razu się relaksuję. Nie ma lepszego odpoczynku niż leżenie we wrzącej wodzie. A wiecie, co jeszcze można zrobić z gorącą wodą? Zamienić ją w kakao. Najważniejsze, żeby na niczym nie oszczędzać. Kakao nigdy za dużo.
No.
No to będzie idealna porcja. Wysypię wszystko, co do ostatniego okruszka. Gotowe.
Hmm.
Co by tu jeszcze wymyśleć? Wiem! Doskonałym dodatkiem będą pianki marshmallow. Uwielbiam je. Nie ma nic lepszego niż leżenie w wannie wypełnionej kakao i piankami marshmallow. To jest najlepszy dzień w moim życiu. Jest nie tylko niesamowity, ale i bardzo pyszny. Jestem taka szczęśliwa. Marzyłam o tym od dawna.
Mm.
Wow! Ostry makaron! Uwielbiam go! Ale makaron z kostkami lodu jest o wiele fajniejszy. Tylko spójrz. Nie, nie jest. Nic tak nie rozgrzeje jak ostra czerwona papryczka. Spójrz, mój makaron jest taki ognisty, że topi nawet pałeczki. To super!
Oops.
Super? Jak niby będziesz to jadła? Pałeczki służą przecież do jedzenia. Niekoniecznie. Można zjeść makaron prosto z pudełka. A co z manierami? Przynajmniej teraz mam śmieszne wąsy, spójrz. Chociaż lepiej ten kawałek też zjem. Zabieraj to!
No, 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 please!
Skoro skończyłaś, to teraz moja kolej na spróbowanie makaronu. Dobrze, że umiem jeść pałeczkami, a nie z wiaderka jak neandertalczyk. To dziwne, ale pałeczki chyba utknęły. Co się stało? Ojej! No i jak? Dobry makaronik? Jestem z powrotem. Ojej, mam teraz lody makaronowe. Co może być fajniejszego? Mmm, są pyszne. Zaraz zepsuję ci twoją idyllę i pozbędę się ich. Co ty zrobiłaś? To był taki świetny przysmak. Lody makaronowe. Teraz to już tylko makaron. Chociaż może przyda mi się w takiej wersji. Przepraszam, nie chciałam. Chociaż nie, chciałam. No to masz, poczęstuj się, smacznego. Suzy i Emma, przyniosłam wam wasze koktajle. Specjalnie dla was. Zimny dla Suzy, ciepły dla Emmy. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Kate jest taka miła. Zgadzam się. No to spróbujmy. Ojej, to boli! Dlaczego to jest takie gorące? Nie denerwuj się tak, uspokój się. Jak można się nie denerwować, kiedy przenoszą ci coś takiego? Najbardziej na świecie nienawidzę wszystkiego, co jest gorące. Czy tak trudno o tym pamiętać? No już nie smuć się. Teraz moja kolej na spróbowanie koktajlu. Kurczę, ale z jakiegoś powodu nie mogę go oderwać od stołu. To bardzo dziwne. Ojej! Kate, co ty zrobiłaś? Zaraz ci tu urządzę gorące przyjęcie. Pożałujesz tego. Ojej, ty też nie powinnaś się tak złościć. To źle działa na czujnik dymu. Zaraz tu będzie padać, wiejmy. Czemu to mnie spotyka? Ja tylko przypadkowo pomyliłam kubki. Pospiesz się i subskrybuj kanał multi do Food, żeby nie przegapić kolejnych challenge'y. Będzie pyszniej, zabawniej i jeszcze bardziej interesująco. Na razie!